Jasnowidz Jackowski odnalazł skradziony samochód. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca skradzionego samochodu, a to wszystko miało miejsce w Wrocławiu. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej samochodu, skradziony samochód. No i tutaj ludzie zwrócili się o pomoc do jasnowidza Jackowskiego i sprawę tą rozwiązał jasnowidz Jackowski. Poprzez oczywiście jego dar, jeśli chodzi o jasnowidzenie. No jasnowidz nie jest detektywem, tak żeby wysłał jakąś grupę pościgową, czy namierzył i tak dalej przestępcę. Natomiast jest to niewątpliwie bardzo ciekawa sprawa, można powiedzieć szokująca dla osób, które po raz pierwszy spotykają się z taką sprawą, tak, czy na przykład jeśli chodzi o kwestię jasnowidzenia i kwestię zaginionego samochodu, czy skradzionego. No więc tak, pewne małżeństwo zwróciło się o pomoc do jasnowidza Jackowskiego, ponieważ we wrześniu skradziono im samochód. Oni się zwrócili o pomoc do jasnowidza Jackowskiego bodajże w listopadzie, tak, w związku z tym, że właśnie skradziono im ten samochód we wrześniu i nie mogą tego samochodu znaleźć. Co ciekawe, to był samochód dostawczy, taki, może nie dostawczy, ale taki po prostu jakby półdostawczy, osobowy, ale taki po prostu samochód jakby służbowy, nawet taki starszy, to nie był jakiś nowy, starszy, a w środku miał narzędzia, tak, jakieś tam po prostu budowlane i tak dalej, czy jakieś po prostu no, narzędzia. Czyli można byłoby powiedzieć tym bardziej, no dziwna sprawa, tak, no przestępcy raczej kradną samochody jakieś luksusowe, marki luksusowe, które później mogą sprzedać dalej, czy po prostu rozłożyć na części, chyba żeby się po prostu połasił na te narzędzia, które znajdowały się w tym samochodzie, no ale to były budowlane, tam jak pewne narzędzia, też nie, one nie były jakieś po prostu drogie, tak, połasił się tu oczywiście przestępca. No i ci ludzie nie mogli odnaleźć tego samochodu, a ten samochód po prostu był dla nich bardzo ważny, tak, no bo też był dla nich narzędziem pracy, który wykorzystywali w swojej pracy każdego dnia. No i tym samochodem tutaj tak jeździli do pracy, tam po prostu wykonywali swoją pracę, jeśli chodzi o klientów. No i sytuacja praktycznie tutaj patowa. Oczywiście cała ta sytuacja została zgłoszona na policji, tak, oni też rozpoczęli po prostu poszukiwania na własną rękę. No dzisiaj na różnych tam mediach społecznościowych, na przykład na Facebooku, na grupach różnych można po prostu napisać, tak, że tego i tego dnia skradziono nam samochód, tak, czy ktoś widział po prostu jakąś osobę i tak dalej. Natomiast to nic nie przyniosło, żadnych takich efektów z tego nie było. A trzeba powiedzieć, że w Polsce jest dosyć duża skuteczność, jeśli chodzi o odnajdywanie samochodów skradzionych. To nie są te czasy po prostu co lata 90. w Polsce, gdzie po prostu masowo były kradzione samochody, no i ta skuteczność wtedy była bardzo kiepska. Zresztą dzisiaj skuteczność jest też duża, jeśli chodzi o skradzione samochody, bo wszędzie jest monitoring, wszędzie są kamery, tak, nie mówię dosłownie, ale taki samochód skradziony porusza się po ulicach, jedzie po prostu koło posesji, koło sklepów, tam wszędzie są kamery, tak? Nie mówię, że kamery po prostu muszą nas wszędzie śledzić, no ale przejeżdża koło sklep, na przykład samochód koło sklepu, a pod sklepem są kamery, czy przejeżdża koło posesji, tam są kamery. W takim mieście jak Wrocław to pewnie są też kamery na skrzyżowaniach, czy w różnych miejscach, więc no dzisiaj po prostu taki samochód rzeczywiście jest trudno ukraść, trudno się po prostu jakby z nim przemieścić w jakieś inne miejsce, tak? A jeżeli po prostu przestępcy kradną takie samochody, to są to raczej po prostu samochody bardzo luksusowe i to są kradzieże na zamówienie, tak? Po prostu jeśli chodzi o konkretny model. No i wtedy po prostu potrafią być rzeczywiście przestępcy bardzo krnąbrni w swoich działaniach. Nawet na YouTubie są takie filmiki, gdzie była kradzież biały dzień chyba w Warszawie, to po prostu ukradziono jakieś luksusowe Audi, to ten samochód wyjechał po prostu, rozwalił całą bramę, płot, hałas zrobił nieprawdopodobny, wyjechał po prostu z rozwalonym przodem i koniec, pojechał dalej, tak? Czyli widać, że to była kradzież na zlecenie. No i tutaj Jasnowidz Jackowski sporządził wizję, na podstawie której powiedział, że to auto, tak, ono zostało porzucone maksymalnie do 20 km od miejsca zdarzenia, od miejsca, gdzie ten samochód został skradziony. Że to auto zostało porzucone maksymalnie do 20 km od miejsca zdarzenia, od miejsca, gdzie zostało ono skradzione. Czyli no, dla tych ludzi można było powiedzieć, uff, tak w jakimś stopniu, tak, że nie zostało ono skręcone na części, tylko zostało porzucone, no to już po prostu chociaż połowa sukcesu, tak, no, druga połowa to zobaczymy, jeśli chodzi o ten samochód, tak, jeśli chodzi o te narzędzia i to, co się z nim znajdowało. Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że on nie miał konkretnego punktu, tak, w którym wskazałby, gdzie miałby się znajdować ten samochód, tylko powiedział o tym, że ten samochód został porzucony w promieniu do 20 km. Ciężko było jakby tutaj Jasnowidzowi Jackowskiemu dokładnie zlokalizować ten samochód, ale dodał Jasnowidz Jackowski jeszcze taką rzecz, tak, że sprawca porzucił to auto i że policja dostanie sygnał od kogoś, że to auto zawadza i przeszkadza na jakiejś drodze czy w jakimś miejscu, tak, i policja dostanie taką informację praktycznie, tak, na temat tego auta. No to ci ludzie, kiedy usłyszeli tą wizję, tak, no to byli w jakimś stopniu uspokojeni. No bo mówią tak, no samochód został skradziony. Samochód został zgłoszony na policję, że został skradziony, czyli policja ma informację, że samochód, jeśli chodzi o model taki i taki, o tablicach rejestracyjnych takie i takie, Został skradziony, więc w momencie, kiedy ktoś takie informacje poda, że na przykład jest ten samochód, no to wtedy automatycznie policja powie, a to ten skradziony i się z nimi skontaktują, nie? Natomiast okazało się, że tak nie było, tak po prostu nie było, no bo ci ludzie cały czas szukali, tak, no gdyby ten samochód został porzucony, no to po prostu już policja by się z nimi skontaktowała, tak, już po prostu wiele tygodni od tej sytuacji minęło. Natomiast co się okazało, że po jakimś czasie tutaj ci ludzie napisali tutaj maile do jasnowidza Jackowskiego i powiedzieli, że wszystko w tej wizji zgadza się i wszystko jest praktycznie prawdą w 100%. Natomiast troszeczkę inaczej to wyglądało, jeśli chodzi o kolejność, a mianowicie policja skontaktowała się z tymi ludźmi, że oni mają zapłacić 2700 zł, a więc dostali rachunek do domu listem, że mają zapłacić za parking policyjny, ponieważ ich samochód został odholowany. A więc tutaj no po prostu kompletny rozgardiaż, zamiast po prostu i rzeczywiście po prostu ktoś zgłosił ten samochód dokładnie na Traugutta we Wrocławiu, że ten samochód stał i przeszkadzał, tarasował praktycznie drogę. Policja przyjechała, odholowała go po prostu na policyjny parking na Psie Pole we Wrocławiu. No i wystawili praktycznie rachunek. Co ciekawe, ten samochód miał tam się znajdować 12 tygodni na tym praktycznie parkingu, a więc no te 3 miesiące, tak chyba, no bo miesiąc ma 4 tygodnie, to tutaj są 3 miesiące, czyli pewnie niedługo po tym po prostu, jak ten samochód został skradziony, został on odholowany. Natomiast przez cały ten czas policja po prostu nie zwróciła uwagi, że ten samochód widnieje w bazie jako kradzione. No gdzieś tam po prostu był czynnik po prostu ludzki, błąd i tak dalej. No i sytuacja była patowa, tak? Czyli na przykład, nie wiem, ci ludzie po prostu poszli już na policję zgłosić, że on jest skradziony, tak? Czy po prostu policja rozpoczęła jakieś poszukiwania, a ten samochód pewnie w tym samym czasie, mniej więcej w tym samym czasie trafił już na parking policyjny, tak? Tylko pewnie może tak, no policja ma jedną bazę danych do samochodów skradzionych, inną bazę danych do na przykład samochodów, które znajdują się na parkingu policyjnym. Ktoś nie sprawdził w tej po prostu bazie, bo gdyby to sprawdził, to by to wyszło, tak? No i się okazało, że rzeczywiście to, co mówi jasnowidz Jackowski, wszystko się sprawdziło w 100%. Ten samochód został skradziony i rzeczywiście znajdował się w odległości kilku kilometrów, ale nie dalej niż 20 kilometrów od miejsca skradzenia, tak, kradzieży tego samochodu. Natomiast ci ludzie też się po prostu mocno uspokoili, ponieważ okazało się, że narzędzia, które były w tym samochodzie, tak, praktycznie tutaj, przede wszystkim tutaj, tak, narzędzia, czy też elektronarzędzia, które po prostu zostały skradzione w tego samochodu, zostały elektronarzędzia, które były w tym samochodzie, zostały skradzione, to ich zmartwiło, ale dokumenty, które znajdowały się w tym samochodzie, nie zostały skradzione. I to było dla nich pocieszeniem, tak, że no już po prostu machnęli ręką, tak, jak już skradł, to co skradł, ale wiadomo, narzędzia łatwiej jest kupić niż tam całe te dokumenty wyrabiać i tak dalej. I to według nich po prostu tak pewne szczęście było w całej tej po prostu sytuacji patowej, że te dokumenty nie zostały skradzione, tylko narzędzia rzeczywiście ktoś ukradł, tak? No, ja bym powiedział w ten sposób, ja nawet mam pewne domysły, kto mógł tego dokonać. Znaczy ja nie znam tych osób, tak, o co od razu chcę powiedzieć, ale no, wydaje mi się, że no, tutaj pewnie po prostu to musiała być jakaś osoba, która może ich znała, albo po prostu wykonywała wcześniej dla nich po prostu jakąś pracę, czy były pracownik, czy współpracownik, czy z jakiejś innej firmy, tak, ktoś może, kto nawet miał po prostu wcześniej przeszłość kryminalną, siedział w więzieniu, potem pracował w jakiejś budowlance, czy w jakichś po prostu pracach fizycznych, wiedział, że mają taki samochód i tak dalej, dokonał właśnie tej kradzieży, tak? Być może celem kradzieży nie był sam samochód w sobie, tylko po prostu było ukraść faktycznie te narzędzia. Specjalnie pozostawił to w miejscu w jakimś po prostu publicznym, tak? Wyciągnął te narzędzia, bo jakby pojechał gdzieś pod las i wyciągnął te narzędzia, to wszyscy by się dziwili, że przepakowuje na przykład narzędzia z jednego samochodu do drugiego, tylko na przykład po prostu przepakował to z jednego do drugiego samochodu na Traugutta właśnie we Wrocławiu, tak? Nie budząc jakby zdziwienia, jeśli chodzi o innych przechodniów. A to jest moje takie domysły, tak? No i ta kobieta, która właśnie kontaktowała się tutaj z Jasnowidzem Jackowskim, tak, no ona była oczywiście oburzona na działania policji, bo ona w całej tej sytuacji była poszkodowana, a jeszcze dostała rachunek na 2800 zł, tak, za po prostu ten parking policyjny. To ciekawe, tak, taka po prostu można powiedzieć nauczka na przyszłość, tak, jak człowiekowi ukradną samochód, to musi co jakiś czas sprawdzać, czy na przykład ten samochód czasem nie znajduje się na parkingu policyjnym, tak, bo się okaże, że po prostu on tam się znajduje, a potem ci naliczą po prostu opłatę za parking policyjny. Ale ta kobieta powiedziała, no, że ona będzie już składać zażalenie, jeśli chodzi o policję i tak dalej. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, ale ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego po raz kolejny sprawdziła się w 100%. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.